Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Wanda Ewa Brzeska. W Wielkim Tygodniu. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika. Rafał Poławski. Czyta Joanna Niemirska. Już się z dachów, tarasów, wnęk podrywały w górę gołębie. Już ziemię w małym ogródku przekopywaliśmy głębiej. Żółtą konewką dziecinną ktoś z piętra grządki polewał. Świeżo uprany trykocik zawiesił pomiędzy drzewa. Z furki znajomy badylarz sprzedawał pierwsze warzywa. W krąg cicho, tylko z południa czarny kłąb dymu napływa. I tylko echa wybuchów wiosenną ciszę rozdarły, aż zadzwoniły na górce mosiężne u kufra klamry. Z pomiędzy dymów strzelały kipiące ognia strumienie. Kawały papy jak szmaty sfruwały zewsząd na ziemię. Na białe kładły się wiśnie, na bzów młodziutkie gałązki, czarne motyle zza murów, splecione matowe wstążki. Żoliborz, 1943.